Teraz drugi etap Olszyn. Kiedy zaczną się prace?
Dzisiaj właśnie została podpisana umowa, więc myślę, że na pewno w tym miesiącu. Współpraca wygląda bardzo dobrze. Zakończyliśmy zadanie na stawie Anteckiego, myślę, że z sukcesem, przy udziale panów burmistrzów i jego pracowników, którzy byli nam bardzo pomocni.
Mówimy tu o wykonaniu inwestycji pod tytułem Staw Andeckiego. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Bardzo dobra firma, rzetelna, która wykonała swoje zadanie wzorowo. Dlatego tym bardziej jesteśmy uradowani tym, że przystąpiła do przetargu na drugi etap osiedla Olszyny. To jest inwestycja bardzo oczekiwana przez mieszkańców. Nie ukrywam, cieszę się, że dzisiaj mogliśmy podpisać tą umowę z tą firmą. Przypomnę, że inwestycja niebagatelna, ponieważ opiewa na prawie 6 milionów złotych inwestycja. Mają być wykonane ścieżki, chodniki, jezdnie, tak zwane tereny zielone, również place zabaw. No praktycznie osiedle Olszyny będzie miało nowy wygląd, który na pewno uraduje mieszkańców.
Termin zakończenia prac koniec 2024 roku, to oznacza, że będzie naprawdę intensywny czas.
Tak, to jest intensywny czas, no ale tak jak widzieliśmy, jak sprawnie szły prace przy budowie Stawu Andeckiego, no jestem pewny, że sobie firma z tym poradzi i w terminie zakończy wszystkie prace.
Mhm. A o co chodzi tutaj z wypowiedziami Straży Pożarnej odnośnie właśnie inwestycji na stawie Anteckiego? Bo tutaj pojawiają się takie gdzieś zakuluarowe głosy. O co tutaj chodzi?
To jest taka informacja, która nas również ucieszyła, ponieważ Straż Pożarna stwierdziła, że po raz pierwszy od wielu lat nie było podtopień w Andrychowie, mimo tych intensywnych wiosennych opadów. Czyli ten zbiornik nie tylko daje możliwości rekreacyjne, ale jest to zbiornik retencyjny, czyli zabezpiecza miasto przed powodziami. O to nam chodziło i tak zostało to zaprojektowane i zrealizowane.